Część numer 2. Część numer 2. W punkcie numer 2 fala stojąca. I taka fala powstaje w wyniku nakładania się na siebie dwóch fal o tych samych częstotliwościach, amplitudach. Takie fale biegną w przeciwną stronę i fala stojąca nie przenosi energii. W podpunkcie A doświadczenie, film numer 2. No dobrze, co tu widać? Po prawej stronie pierwsza osoba, która trzyma linę i ten punkt powinien być nieruchomy. Po drugiej stronie druga osoba, która trzyma za koniec liny i przemieszcza swoją prawą dłoń góra-dół, góra-dół. Jeśli tak, to powstaje pierwsza fala, tak zwana fala padająca i ta fala padająca przemieszcza się w prawo. Ta fala odbija się od tego punktu, wraca. Wtedy dostajemy tak zwaną falę odbitą. Takie fale nakładają się na siebie, w wyniku czego powstaje tak zwana fala stojąca. Czyli w prawo biegnie fala padająca, w lewo fala odbita. Takie fale nakładają się na siebie, w wyniku czego powstaje fala stojąca. Powstaje fala stojąca. Może zatrzymam. Dobrze. W przypadku fali stojącej, na fali stojącej mamy takie punkty charakterystyczne, węzły, punkty charakterystyczne węzły, czyli punkty, które nie drgają, i tak zwane strzałki, to są punkty, dla których amplituda jest maksymalna. I w przypadku tej fali węzły Gdzie tu mamy węzły? Tu jest mniej więcej pierwszy węzeł, gdzieś tu będzie drugi węzeł, trzeci węzeł. Z kolei strzałki to będzie mniej więcej ten punkt. Wychylenie jest maksymalne. Kolejna strzałka gdzieś powinno być tu. No i ostatnia strzałka gdzieś w tym miejscu. O, tu chyba jeszcze lepiej to widać. Jeśli chodzi o część numer 2, to myślę, że w tym miejscu można zatrzymać.